Przed
Wszyscy mieszkańcy Pontypandy wyczekiwali z niecierpliwością dnia, w którym zostanie otwarty basen. Specjalnie na tę okazję Bronwyn przygotowała z dziećmi przedstawienie. Żabią fantazję. Norman, Sara i Mandy rozpoczynali je tańcem w wodzie, a James zamykał wszystko finałowym pokazem. Jednak Norman nie był tym wcale zachwycony. Jak zwykle zazdrościł Jamesowi głównej roli. W dniu ceremonii otwarcia wszystko było dopięte na ostatni guzik. Norman dalej nie mógł przeżyć, że to James będzie gwiazdą. Wszyscy tłumaczyli mu, jak ciężko przygotowywał się do tej roli, ale Norman ich wcale nie słuchał. Gdy tuż przed przedstawieniem James poszedł poprawić swój kostium żabki, Norman wpadł na diabelski pomysł. Zamknął kolegę w przebieralni, by ukraść mu rolę. Nadszedł moment rozpoczęcia przedstawienia. Norman, Mandy oraz Sara wskoczyli do wody i zaczęli swój taniec. Wszyscy byli zachwyceni pokazem i bili głośne brawa. Dzieci odpłynęły na bok, by zrobić miejsce na część finałową. A teraz czas na wielki finał, oznajmiła Bronwyn i włączyła nagranie. Ale gdzie podział się James? Norman, który oczywiście wiedział, co się stało, wyskoczył z wody i pospieszył, by zająć miejsce kolegi i zostać gwiazdą przedstawienia. Mandy i Sara nie były tym wcale zachwycone. Norman nie zwracał na nie uwagi i potykając się o własne płetwy, pognał na skocznię. Jednak chłopiec nie trenował tańca w płetwach tyle co James i nagle stracił równowagę. Nim zdążył chwycić się czegokolwiek, wpadł na ogromny parasol przeciwsłoneczny i przewrócił go na rozpalony do czerwoności grill Trevora. Parasol zajął się ogniem w mgnieniu oka i wpadł do wody. Niestety basen był wypełniony papierowymi dekoracjami przygotowanymi przez Majkę. Liście lilii wodnych jeden po drugim zaczęły się palić, stwarzając ogromne zagrożenie dla dzieci. Sara i Mandy czym prędzej popłynęły do brzegu. Po chwili reszta dekoracji wokół basenu zajęła się ogniem. Nie było ani chwili do stracenia. Charlie pospiesznie wyciągnął telefon i wybrał numer straży pożarnej.
Gdy strażacy, którzy znajdowali się na, szkonie, na szkoleniu, dostali komunikat, kapitan Steele zaproponował, by do akcji pojechały Wenus oraz Jupiter. Sam wiedział jednak, że wozami nie dotrą na czas. Czym prędzej wezwał helikopter pilotowany przez Toma i razem ruszyli w stronę basenu. Zrobiło się naprawdę niebezpiecznie. Płonące dekoracje mogły spowodować jeszcze większy pożar w tak upalny i suchy dzień. Wszystkie budynki wokół były zagrożone. Gdy Sam dotarł na miejsce, czym prędzej pobiegł w stronę pożaru i polecił wszystkim, by pozostali w bezpiecznej odległości. Nigdzie nie mogę znaleźć Jamesa, oznajmiła Samowi zaniepokojona Bronwyn. Przerażony Norman szybko poinformował strażaka, że James jest zamknięty w przebieralni. Chciałem być gwiazdą przedstawienia, wyznał ze skruchą. Trzeba było działać błyskawicznie. Ogień był już tylko kilka centymetrów od przebieralni. Sam pospiesznie złapał gaśnicę i zaczął gasić pożar. Jednak jeden strażak to o wiele za mało. Z pomocą ruszył Tom, który zawrócił helikopter, nabrał wody z basenu i pospieszył gasić ogień z powietrza. W tym czasie Sam pognał w stronę przebieralni, by sprawdzić, w której kabinie znajduje się James. Gdy Sam odkrył, zza których drzwi dobiega wołanie o pomoc, kazał Jamesowi odsunąć się od nich i wyważył je porządnym kopnięciem. Uradowany chłopiec rzucił się wujkowi na szyję. Do akcji gaszenia pożaru włączyli się kapitan Steele i Penny, którzy właśnie nadjechali Jupiterem. Wkrótce sytuacja została opanowana. Gdy strażacy skończyli pracę, zawstydzony Norman zaczął przepraszać wszystkich, a szczególnie Jamesa za swoje zachowanie. Sam przestrzegł chłopca, że pod żadnym pozorem nigdy nie wolno nikogo zamykać, bo można go narazić na niebezpieczeństwo. Mandy obiecała, że gdy basen zostanie naprawiony, wystawią kolejne przedstawienie, ale tym razem bez Normana. Penny zaś oznajmiła chłopcu, że przeprowadzi z nim szkolenie przeciwpożarowe. Koniec.